O, super, pani sobie zamknie samochód.
Nie no, spokojnie, ojku. Po co jakieś tam, nie?
Proszę sobie przeczytać.
Po co złości?
Proszę pierw maskę założyć. Najpierw.
Dlaczego?
Bo jest pani w miejscu publicznym.
Bo taki jest obowiązek.
Ja też.
Według czego?
Według polskiego prawa.
Proszę bardzo.
Maskę proszę panią.
Nie, jest zakrywanie.
Proszę.
No niech mnie pan zostawi, no! Jezu, klucz od mieszkania muszę ludzie zostawić. Zostawcie mnie. Dobry wieczór wszystkim. Robię to nagranie jako świadectwo dzisiejszego zajścia, dzisiejszego mojego porwania. Jest to świadectwo tego, co się stało, ponieważ dzisiaj jeszcze dochodzę do siebie, ale pamiętam na świeżo, co mi zrobiono. O godzinie 18 zeszłam do zaparkowanego auta. W momencie, kiedy już miałam zamknięty samochód zamkiem centralnym, otoczyło mnie trzech zamaskowanych mężczyzn. Twierdzili, że są policjantami. Jak widzieliście, wielokrotnie wzywałam ich do wylegitymowania się, nie uczynili tego, tylko jeden funkcjonariusz się wylegitymował po moich wielokrotnych wezwaniach. Okłamano mnie, nie dopełniono czynności. Czynności nie przebiegały tak, jak powinny, ponieważ znam procedury policyjne już na tyle dobrze. Kochani, widzieliście całe zajście, natomiast może powiem to, czego nie widzieliście. Funkcjonariusze po dowiezieniu mnie na komendę w Dąbrowie Górniczej przepraszam za pauzę, ale po prostu ciężko mi jest zebrać słowa i myśli. Zostałam poturbowana. Nie poszanowano mojej godności osobistej. Nie poszanowano mnie jako kobiety. W radiowozie byłam zawieziona, siedząc pomiędzy dwoma funkcjonariuszami, trzymana za włosy, z głową przy wycieraczce podłogowej.
Dowieziono mnie na komendę w Dąbrowie Górniczej, na parking z tyłu komendy. Policjanci już wtedy nagrywali to, co się dzieje, ponieważ tak jak zawsze to robię, zastosowałam bierny opór, czyli odmówiłam chodzenia, odmówiłam współpracowania. Wywleczono mnie na parking policyjny. Funkcjonariusze nagrywali to. Nagrywali, jak mnie proszono kilkukrotnie o to, żebym sama poszła. Po czym, ponieważ byłam skuta z tyłu kajdankami, dwóch funkcjonariuszy wzięło mnie najpierw za ramiona, ale niestety nie dysponują sprawnością fizyczną. To też zamiast na ramiona ciągnięto mnie za ramię i za kajdanki na drugie piętro Wydziału Kryminalnego. Zanim w momencie, kiedy mnie już zawleczono na drugie piętro kryminalnej w Dąbrowie Górniczej, w tym momencie miałam już, kochani, spodnie ściągnięte, bo wleczono mnie po schodach. Spodnie miałam ściągnięte w tym momencie już do kolan. W samych majtkach wleczono mnie po schodach, a potem po korytarzu ciągnięto mnie jak worek cebuli. Położono mnie w pokoju przesłuchań u starszego sztabowego Damiana Dunaja na podłodze, na plecach i kazano mi wstać. Zażądałam nagrywania przesłuchania. Trochę to trwało, natomiast wymusiłam przeniesienie mnie do pokoju z lustrem weneckim, gdzie całe przesłuchanie było nagrywane. W poniedziałek prokurator będzie musiał wydać kopię. Upokorzono mnie jako człowieka, upokorzono mnie jako kobietę. Oprócz starszego sztabowego Damiana Dunaja uczestniczyła w tym wszystkim, tych trzech policjantów uczestniczyło i uczestniczyła jeszcze funkcjonariuszka, wyobraźcie sobie. Co dalej? Udało mi się Aby przesłuchanie było nagrywane w pokoju przesłuchań, gdzie jest lustro weneckie i są kamery. Zastrzegłam swoje prawa człowieka, niezbywalne. Pouczyłam wielokrotnie funkcjonariuszy, co robią i że działają nielegalnie. Co jeszcze bym chciała powiedzieć? Teraz słuchajcie, zostały mi postawione zarzuty. Jako bandyta, zostałam zaprowadzona jako bandyta, morderca, przestępca. Na moim profilu są już w tym momencie zdjęcia, jakich ran doznałam. Funkcjonariusz starszy sztabowy Dunaj również wpisał w protokół, choć nie wiem, jak to wygląda i nie wiem, czy mnie nie okłamał. To musimy zweryfikować. I teraz tak, kochani, za co mnie tam zawleczono? Dzisiaj postawiono mi zarzuty narażenia na złą opinię funkcjonariusza, który 2 lata temu mnie pobił, pracując w drogówce. Kamil Graczyk się nazywa. Jest bokserem damskim. Lubi kłuć kobiety i lubi się nad nimi znęcać, bo nie można tego inaczej nazwać, jak znęcanie się nad człowiekiem, który jest skuty i siedzi w radiowozie. I tenże funkcjonariusz, który mnie pobił, gdzie do Czesława Kurpisia pseudoprokuratura dotarła obdukcja sądowa z Katedry Medycyny Sądowej w Katowicach na Ligocie. I takie mam obecnie postawione zarzuty, że kolejny funkcjonariusz, oglądając YouTube'a albo Facebooka, gdzie mówię prawdę, potwierdzam to dowodami, obraził się. Obraził się, że powiedziałam prawdę. Ten funkcjonariusz pracował w drogówce, potem został zdegradowany do pracy w prewencji.
Więc no tak wygląda moja obecna sytuacja, kochani. Człowiek, który mnie pobił i mam na to dowody, dzisiaj otrzymałam zarzuty za publikację dowodów. Sami się zastanówcie, bo oni pracują za wasze pieniądze. Mówią, że służą i tak właśnie służą. Oprócz rozerwanej kurtki, doszczętnie już stłuczonego telefonu, tak wygląda zaproszenie na komendę w Dąbrowie Górniczej. Innych sińców wam nie pokażę, ponieważ wybieram się na obdukcję. <clears throat> Teraz tak. Bandyci zamaskowani, którzy w dniu dzisiejszym dopuścili się gwałtu na mnie, wykorzystując swoje stanowiska, wykorzystując, że są uzbrojeni, wykorzystując, że są w przewadze liczebnej, na zlecenie pseudoprokuratora Maciaszka z prokuratury rejonowej w Dąbrowie Górniczej wysłał starszego aspiranta Dawida Pniaka, starszego aspiranta sztabowego Marcina Milika oraz sierżanta sztabowego Dawida Skupień, aby bezprawnie mnie porwać. Co jeszcze bym chciała powiedzieć? Nie wiem, co jeszcze chcę powiedzieć. Przepraszam was za mój głos. Zastrzegłam swoje prawa. Pouczyłam policjantów, czego dokonują gwałtu, bo to jest gwałt.
Jak widzieliście na nagraniu, funkcjonariusze mnie okłamali. Pod pretekstem doręczenia. Też muszę wyjaśnić, dlaczego zdecydowałam się wyjść z auta. Dlatego, że już był nagrywany z zewnątrz materiał filmowy. Dowody zbierane na to, na co oni zrobią. Poza tym jeden z funkcjonariuszy odszedł od auta, ale ponieważ miałam otwartą szybę, słyszałam, co mówił. I dzwonił po dyspozycję, czy mogą mi rozwalić szybę w aucie. Także, kochani, woźcie kajdanki w aucie, bo jak was policjanci zatrzymają, to należy się jedynie przykuć do kierownicy, połknąć kluczyk i czekać, co zrobią. Nie wiem, jak często mam pokazywać, co mi robią. Robią to wielu rodakom. Jesteśmy gnębieni jako ludność rdzenna tubylcza, o czym zostali również poinformowani. Znieczulica wasza jest niesamowita. Brak reakcji na zło, które się dzieje, jest bezgraniczna. Jeszcze chciałam przeczytać oświadczenie suwerena, które na wezwanie, na przesłuchanie funkcjonariuszowi Dunajowi złożyłam dnia 22 września, którego ani Dunaj, ani prokurator nie uznali. Oni nie uznają woli suwerena. Czują się bezkarni, działają bezprawnie. Pozwolę sobie przeczytać, to nie jest długie pismo. Oświadczenie dotyczy wezwania z dnia 18.09. W związku z otrzymaniem wezwania z dnia 18.09 oświadczam, iż do dnia dzisiejszego nie otrzymałam formalnej odpowiedzi na pismo z dnia 16 lutego 2018 roku kierowane do nielegalnie pełniącego obowiązki komendanta Artura Klimka dotyczącego wykazania jurysdykcji nade mną, żywym człowiekiem, w tym wykazania legalności uprawnień jako urzędnika państwowego. Dobitnie upraszam o niestosowanie okrężnej logiki i unikanie odpowiedzi na wszystkie zarzuty jednoznacznie. 1. Wykazanie swojej jurysdykcji nad żywym człowiekiem. 2. Wykazanie corpus delicti w tej sprawie, co umożliwi mi polubowne przeprowadzenie negocjacji bez prawników i pełnomocników, czy też prywatnych firm, jaką jest policja w Dąbrowie Górniczej.
3. Okazania ubezpieczenia OC funkcjonariusza Damian Dunaj. Zastrzegam sobie wszystkie przyrodzone i niezbywalne prawa i wolności do stanowienia o sobie samej tu i teraz i zawsze od poczęcia jakiegokolwiek oświadczenia oraz każdego z rejestrów jawnego i ukrytego jako stanowiących na moją niezaprzeczalną rzecz bez regresu i chwałę dla poświadczenia prawdy i tylko prawdy w dobrej wierze i woli na moją rzecz oraz za zgodą bez podstępu i przymusu ze strony urzędów. Nie zgadzam się na przymus łamania prawa konstytucji, do którego jestem podżegana przez pracowników tutejszej firmy w ramach własnej suwerenności. Na powyższe oświadczenie należy odpowiedzieć wyczerpująco z odniesieniem do wszystkich załączników w terminie 3 dni drogą e-mailową na adres, i tu podałam swój adres mailowy, pod rygorem nieważności wyżej wymienionego wezwania. Co jeszcze ważnego? No nie mam już wam więcej do powiedzenia. To są bandyci. Potraktowali mnie jak przestępcę. Działają pozaprawnie, nie są w stanie wykazać swojej jurysdykcji. Kochani, czytajcie www.tcichocki.pl oraz druga strona www.zawodowy-polak.pl. Jeszcze raz Wam podam nazwiska. Bardzo proszę o udostępnianie tego mojego świadectwa, ponieważ staję w prawdzie. Dzisiejszego napadu i porwania dokonali starszy aspirant Dawid Pniak, aspirant sztabowy Marcin Milik, sierżant sztabowy Dawid Skupień, na polecenie prokuratora prokuratury rejonowej Łukasza Malika. Oj, nie wiem, czy będzie widać. Proszę. Tak wygląda czytelny podpis Bohomas, waszego pracownika. I jeszcze krótki warsztat. Moje ciało, ani moje słowa, moje usta nie współpracują z oprawcami ludności rdzennej. Nigdy nie będą. Dlatego nie chodziłam, musieli mnie nosić.
Odmówiłam składania zeznań. Dzisiaj w sumie zawleczono mnie, kochani, tam, żeby funkcjonariusz w godzinach swojej pracy mógł napisać pismo w mojej obecności i tylko po to zostałam porwana i pobita. No i to tyle chyba na dzisiaj. Tak jak mówię, trudno mi jest skupić myśli. Nie jest to łatwe, natomiast żeby funkcjonariusz mógł napisać jedno zdanie na kartce papieru, weto ludowe zgłaszam, kochani, weto ludowe, rodacy. Opłacacie ich za miesiąc każdy z góry, jak to mówi Krzysztof Chudek. I do was wszystkich mam pretensje. Do was wszystkich. No cóż. Niedługo poznam osobiście prokuratora pełniącego obowiązki, bo nikt się nie uwiarygodnił od lutego 2018 roku. Także, kochani, trzeci rok już będzie. Nie wolno zadawać pytań, kim są. Zastanówcie się, kto wydaje polecenia wam i czy ma do tego władzę nad wami jakąkolwiek. Pozdrawiam, przyjemnej nocy.